I witajcie w kolejnym odcinku Atomowej Pogody. Zaczęło padać. Zaczęło padać, a nic nie szkodzi. Jedziemy dalej. Kontynuujemy naszą przeprawę przez Limańsk. Do tej pory natknęliśmy się na bandytów, którzy nie stanowili większego zagrożenia. Gorzej natomiast może być z monolitem, który też tutaj stacjonuje. Jestem zbyt obciążony. Co my podnieśliśmy? O, to jest Six Hour. Six Hour chyba 551, jeżeli dobrze pamiętam. Bardzo fajna broń, bardzo mi się podoba. Niech tylko sprawdzimy go, jak się ma względem, powiedzmy, naszego tutaj... W sumie to jest FN 2000 chyba w rzeczywistości. No, jest gorszy. Jest gorszy, więc go sobie wyrzucimy. Nie potrzebujemy dodatkowego obciążenia, zwłaszcza że mamy prawie 10 kilo nadmiaru. Coś z tym trzeba będzie zrobić. Tylko jeszcze nie wiem co. Nie mam pojęcia, czego się pozbyć, bo wszystko mi się wydaje teraz takie potrzebne. Zwłaszcza w tym miejscu. No dobra, mamy granatnik. Pieszczotliwie został nazwany przeze mnie grubaśkiem. To z tobą mam rozmawiać? Nie, z tobą.
Musimy wejść głębiej do miasta. Nasi chłopcy utknęli przy kanale za placem. Idziemy im z pomocą.
Okej.
Wyglądasz, jakbyś potrafił sobie radzić. Dołącz do nas, a wszystkim będzie łatwiej. Szybciej.
No dobra, logiczne. Logiczne.
Szybciej.
No, ale chwila, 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 no.
Szybciej. Szybciej.
No nie poganiajcie mnie, no. Ja tutaj chcę jeszcze sobie sprawdzić, co jest. 5. Dobra, tam mam iść. Okej. Ojej, to już? A, piękne. Pięknie, cudownie. Zaraz zginę, ale i tak jest cudownie. I co? Jeszcze tam coś jest? No cholera, zajęli nam. Chyba ten granat się obija. What? Noż cholera, no przesunął nas. To za dziad jeden, no. Ach. Dobra, tutaj będzie dobrze. Nie, ładuj już szybciej, dobra. Granatnik sobie się tutaj sprawdza, jeżeli chodzi o szybkość, ale jest potężną bronią, jest naprawdę fajną, potężną bronią. I tam ktoś jeszcze jest. Jeszcze. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Schowamy się. Co to jest? Kiosk. Dobra. Jezu, czy mi się zdaje, czy pociski przelatują przez blachę? Możliwe. Tam ktoś jeszcze jest. Gdzie? Ktoś gdzieś tu jeszcze jest. Tylko gdzie? Pytanie gdzie? Na pewno gdzieś na wprost, ale nie widzę to. Cholera jasna. Dobra, strzelam teraz trochę na ślepo, nie? A tam jest! Przynajmniej był chyba.
A, naprawdę, pięknie, pięknie czuję się power w łapie. Tylko że tutaj potrzebna jest chyba większa szybkość. Do tego piękna atmosfera, burza zaczęła się. Także ładnie to wszystko współgra. Tylko niebo trochę nie chce współgrać, ale dobra. O, dzień dobry. Do widzenia. Tam ktoś jeszcze jest, tam na piętrze. Ja go pewnie... No właśnie. Ja go pewnie nie ściągnę stąd. Tam jeszcze ktoś był. No jasno. Dobra, trzeba się poruszyć do przodu, to przede wszystkim. Nie można stać w miejscu, to jest najgorsze, co można zrobić. Piękny deszczyk spadł. Wiecie co, ja bym zrobił najchętniej szturm na ten budynek, ale jestem sam, oni raczej nie będą chcieli ze mną iść. Dobra, i tak chyba musimy to zrobić. Czy ja w ogóle mogę z tym biegać? Nie mogę. Nie mogę, podobnie jak z Dragunowem. Dobra, gdzieś oni są. Ach, co jest? Utknęliśmy. No cóż, szybko się męczymy, strasznie szybko się męczymy. Tu jest gość, tu jest gość i zaraz go nie będzie. Albo nie będzie nas. Okay. Tak, nie ma go. Coś tam chyba jeszcze wybuchło. Dobra, jeżeli teraz coś mnie przestraszy, to naprawdę będzie śmierć i moja, i wroga. Co oni mają tutaj? Kiełbasę. Kiełbasy nie chcę. Granat może się przydać. Czekajcie, czekajcie, coś chyba jeszcze tam się odzywa. Nasi nie chcą iść, to znaczy, że ktoś tutaj jeszcze jest. No dobra, sprawdźmy ten budynek. Schody. Powoli, powoli. Dobra. O Jezu! Okej, no mówiłem, że jak ktoś przestraszy, to będzie przerąbane. No i faktycznie tak się stało. Ale zniszczyliśmy wrogów. Dobra, faktycznie. Granatnik się bardzo sprawdza, jeżeli chodzi o odległość. Coś się... Co?
Musimy wejść głębiej do miasta. Nasi chłopcy utknęli przy kanale za placem i idziemy im z pomocą.
No nie mówcie. No nie mówcie. Wiecie co?
Wyglądasz, jakbyś potrafił sobie radzić. Dobra. Szybciej.
To jest nie fair. To już jest nie fair. Przecież ich wszystkich wybiliśmy. Macie. Nie podoba mi się to. Oszukujecie.
Dobra, mamy znowu akcję. No, to naprawdę się dużo dzieje. Dobra, po pierwsze, był tam pan, tam pewnie będą. Są. Przeżył spotkanie z granatem. A, jany, jany, wiecie co, to jest bardzo irytujące, jak...
Zabawmy się w łapanie granatu.
No to się bawimy właśnie. Cudnie. To jest naprawdę bardzo fajna zabawka, bardzo mi się podoba. Ja chyba tam przejdę do... Nie przejdę do cholera jasna, muszę jakieś schronienie znaleźć, bo zaraz nas wybiją. Ojej, dobra, trochę to zajmie. Jest. Naprawdę? Ojej. Wiecie co, to było naprawdę podłe z strony gry. Czy oni unikają tych granatów?
Wsadź se to w dupę, fajansie.
<laughs> A, tak.
Wykurzymy go tym.
Czym? Rzucaj mu, rzucaj. Dobra, wiecie co, ja biegnę tam, chłopaki. No, zaraz zginę. No dobra. Nie zauważyłem, że tak mało zdrowia mam. Okej, wiem, że powinienem to może przemyśleć. Czekajcie, czy tutaj ktoś będzie jeszcze? Nie ma już tutaj oszukiwania takiego. O, coś tu jest. Ja powinienem to może zmienić broń, bo jednak ten granatnik nie jest może jakiś... Nie jest szybki w ogóle. Ale powiem wam, że mam z nim świetną zabawę. I jest fajny. Nigdy, prawdę mówiąc, nigdy nie korzystałem z granatników w Stalkerze. Jakoś nigdy mnie do nich nie ciągnęło, ale fajne, fajne to jest. Dobra, przeładujmy od razu. Tam już raczej nikt się nie pokaże, wszyscy zostali wytępieni.
Musimy wejść głębiej do miasta. Nasi chłopcy utknęli przy kanale za placem.
No to wchodzimy.
Idziemy im z pomocą.
Wchodzimy, wchodzimy. Póki mogę, ja od razu przejdę tutaj, właśnie, właśnie, bo dopiero oni się aktywują, jak tam ci przyjdą pewnie przez punkt.
Wyglądasz, jakbyś potrafił sobie radzić. Dołącz do nas.
Dobra, po kolei eliminujemy. Ojej, trzeba przycelować jednak. O, jak pięknie zawisł na oknie, niczym Julia czekająca na swego Romeo. Dobra, eliminacja następnych. O, jak pięknie, naprawdę, poezja. Dobra, przeładuję.
Tutaj chyba można wejść. Tak to wygląda.
Zabawmy się w łapanie kratki.
To by było niegłupie, wiecie? Żebyśmy się tam schowali. Ale chyba już na to teraz nie ma czasu za bardzo. Czy tam ktoś jeszcze jest? Nie. Dobra, czyli możemy się zająć tą stroną. Oj, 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 granaty latają. Co tu się dzieje? Granaty latają, ludzie latają. Zaraz my polecimy. Ktoś jeszcze? Został gdzieś tam. Gdzieś tam są jeszcze. Dobra, wiecie co? Póki mogę, sprawdzę ten budynek. Zobaczymy, czy da się do niego wejść. Nie da się. W ogóle jest jakiś taki radioaktywny i niefajny, nieprzyjemny w odbiorze. Dobra, użyjmy apteczkę, bo znowu zaraz nas zabiją. A tam jesteś. No jasna cholera. No, przyznam, że fizyka tutaj, jeżeli chodzi o granaty, to jest słaba, ale... Ja używam latarki, może oni przez to też wiedzą, gdzie jesteśmy. Byłeś. To było głupie, bo sam mogłem zginąć, no ale... A tam jest! Dobra, dobra. Skoro jest tam, ja tu się nie będę bawił w granatnik. Pięknie. Okej. Rozpieprzyliśmy ich w drobiazgi. No, niech będzie. A ci w budynku? Chyba już ich nie ma, co? Dobra, załadujmy wszystko tak jak trzeba. Do tego jeszcze przeładujmy nasz granatnik. Zostało nam tylko 7 granatów? Nie, no trochę więcej. 5 i 7 to jest, dobra, 12. Niech będzie. Ale wiecie co? Ja chcę zobaczyć, czy coś tutaj było ciekawego. Jakaś amunicja, apteczka, właśnie, właśnie. I to, dobra. To nam się na pewno przyda. Może być granat. Nie możemy za dużo wziąć. Dobra, powoli. I nie zapisałem gry. Cholera jasna. Dobra, wiecie co? Ja to zrobię teraz może. Zapiszemy grę. Żeby nie było potem żadnych niespodzianek. Dobra. Obadajmy sytuację. Od tego jak najdalej się musimy trzymać. 8 postaci jeszcze jest w pobliżu, to znaczy, że 6 wrogów pewnie.
Dobra, to nam niepotrzebne. Zresztą możemy wywalić... Coś możemy wywalić? Wiecie co, nic nie wywalę. Nic nie wywalę, bo naprawdę szkoda mi teraz...
Złażą się ze wszystkich stron. Najemniku, podążaj w stronę kanału. My przytrzymamy wroga.
Dobra, gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście? Widzę, że tu nie ma... O Jezu, za bardzo czasu na kombinowanie. Szkoda, szkoda, bo bardzo bym sobie chętnie pozwiedzał to miejsce. O Jezu, tam jest jakiś fajny budynek. Dobra, wiecie co, ja tutaj robię chyba za dużo zamieszania. Za mało koncentruję się na...
Najemniku, wyrywaj stąd i to już.
Gdzie? Gdzie wy jesteście? Ja nawet nie wiem, gdzie oni są. Dobra. Wow. Tu naprawdę można wejść. Ktoś chyba nas próbuje zaciukać. Wow, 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 wow. Uwaga. Dobra, jesteśmy trochę w czarnej dupie. O ja pierdziu. Dobra. Powinien to wyłapać prosto na twarz, ale niestety... Okej, jednak jest skuteczniejszy. A może i nie. Dobra. Ja chcę tam wejść. Tam ktoś jeszcze jest? Nie. Dobra, wiecie co, tam jest niebezpiecznie. Ja może tędy spróbuję przejść. Ale tu widzę, że nie ma chyba wyjścia. Nie. Czyli to jest tylko takie pomieszczenie z zapasami. Cóż, nie mamy co narzekać, bo zapasy nam tutaj szybko się skończą. Z taką ilością wrogów. Zwłaszcza, że nie mamy żadnego wsparcia już chyba, tak mi się wydaje. Już chyba ich ukatrupili. No dobra, to się przyda. Jakieś kartony? Coś. Fajne miejsce, podoba mi się bardzo. Znaczy generalnie to miasto do tej pory jest fajne, tylko nie ma właśnie jakiegoś luzu w zwiedzaniu, bo bardzo chętnie bym sobie połaził. Coś jeszcze? Dobra, to już chyba rozbijałem. Więc sobie darujemy. A tu jeszcze są jakieś skrzynki. Robimy dużo hałasu, tak. Przede wszystkim wróg powinien już tutaj się zorientować, że jesteśmy. I powinien nam zrobić dziurę w czole. Dobra, tu nikogo. O, jedny, jednak ktoś tam jest. No naprawdę.
Nie jest dobrze. Nie jest dobrze, ale zaraz będzie troszkę lepiej. Dobra, przeładujmy. Mam nadzieję, że oni teraz tutaj nie wejdą, bo będzie kiepsko. Mamy coś, za czym się... Tam. Tam musimy się przebiec, tam znajdziemy schronienie pomiędzy te budynki, ale żeby to zrobić, to muszę mieć jakąś lżejszą broń. Ale to nie był dobry pomysł. To nie był dobry pomysł. Tam coś jest. Dobra. Dobijemy w razie czego. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden gdzieś tam jest. Gorąco tutaj się zrobiło. Naprawdę? Dobra, tu będzie lepsze. A tam jesteś. Dobra. Okej. No właśnie, zapasy się bardzo szybko kończą. What the? Tak, użyłem bandaży, kiedyś przestałem krwawić. Cudnie. Zapomniałem w ogóle, że mamy ten artefakt, który nam pomaga. Dobra, gdzie oni byli? To przede wszystkim, gdzie oni byli, bo naprawdę nie mam pojęcia. Ostatnia zwykła apteczka. Naprawdę, wiecie co? Tutaj jest kiepsko. Gdzieś z tamtej strony widziałem ogień z lufy. Na budynku? Naprawdę? Jak ty tam się... Okej, pewnie z tamtej strony przyszedłeś. Jak to możliwe? Cholera jasna, no. Jak wy się tutaj... Jak to możliwe? Do cholery jasnej. No ile was tu jeszcze, matka? What? Prawdziwa anomalia. Prawdziwa anomalia. Trafiliśmy na niesamowitą anomalię, która generuje żołnierzy.
No, cudnie, po prostu cudnie. Jesteśmy teraz naprawdę w takiej czarnej żopie. Ale za to masz apteczkę. Apteczka jest dobra. Co ty tutaj masz za broń? Co to jest? Walkier P9. Okej. Ja się boję teraz wyjść. Nie wiem, co mnie czeka. A czeka nas pewnie tylko jedno. Śmierć. <laughs> Ja się boję. O, cudnie. Tam jeszcze może coś być. Tam są. Nie, już widzę. Tam jest. No naprawdę. Dobra. Trup. Jest źle. Powiedziałbym, że jest nawet bardzo źle. Ja tutaj boję się cokolwiek zrobić, żeby zaraz nie dostać kulki. What? Yes. Dobra. Tam widzę anomalię. Tak jest. Jest jakaś anomalia. Musimy się schować gdzieś, gdziekolwiek. Naprawdę, gdziekolwiek w jakimś bezpiecznym miejscu, bo jest... Tam jesteś. Byłeś. Kończy nam się do tego amunicja. Dobra, to nie był gość. Okej, załatwiony. Wiecie co, tu chyba nie ma w ogóle sensu czekać w miejscu i stać. To jest epizod pomyślany tylko i wyłącznie po to, żeby cały czas iść do przodu. What? Nie. Nie, ja się nie zgadzam, słuchajcie. Ja się nie zgadzam na to, żebyście mnie zastrzelili. Gdzie wy jesteście? No, jesteście gdzieś tam. W budynku. Ale ja mam taką małą niespodziankę, mam nadzieję, że wam się spodoba. Nie? Nie podoba się? No to gdzieś... Nie wiem, gdzie oni są, cholera. Tam. Jeszcze żyje. <gasps> Bożeż ty mój. Jasna cholera. Wiecie co? Nie mam pojęcia, jak ja to przetrwam. Nie, ja się nie zgadzam. Tam chyba mam miejsce. Tak to wygląda, jakbyśmy tutaj musieli przejść. O, piękne miejsce, piękne miejsce, moi drodzy. I zajmiemy się dalszą przeprawą przez nie w następnym odcinku, a póki co trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Mam nadzieję, że tu zaraz nie zginę. Trzymajcie się, cześć.